Witajcie! Dzisiaj kilka słów na temat gier dla dwulatka i powiem Wam szczerze, że bardzo nie lubię sytuacji, kiedy kupię jakąś grę czy zabawkę dla dziecka i okazuje się, że jeszcze ona jest dla niego nieodpowiednia i musi na parę miesięcy być schowana w szafie. Dlatego dzisiaj chciałam Wam przedstawić takie gry, które nawet jeśli dziecko jeszcze nie zrozumie zasad używania tej gry, to może swobodnie z niej korzystać. Producenci nazywają to, to jest taka wersja swobodnej zabawy, kiedy właśnie dziecko rozwija pewne umiejętności, może się tą grą bawić, rozwija na przykład taką precyzję ruchów czy koordynacja ręka-oko i po prostu nie musicie jej chować do szafy, tylko jest ona na półce u dziecka w ciągłym użyciu, a w pewnym momencie właśnie przyjdzie ten moment, że dziecko zacznie z nami w nią grać. Pierwszą grupę gier, jaką chciałam Wam przedstawić, to gry magnetyczne i tutaj mamy takie magnetyczne rybki. Mamy w środku dwie wędki, rybki do złowienia i zanim właśnie jeszcze zaczniemy grać, czyli w ten sposób, że na przykład kto więcej rybek złowi, prawda, na czas, albo z tyłu rybki mają punkty, więc można też te punkty zliczać, to dziecko może swobodnie sobie samo te rybki łowić i się tą grą bawić. Kolejna gra to Złap robaczka. Powiem Wam, że mój maluch bardzo tą grę lubi. Mamy też taką wędkę i wyciągamy robaczka z truskawki. Można ją z powrotem wsadzić, także naprawdę jest to jedna z jego ulubionych teraz zabawek. Kolejny rodzaj to będą magnetyczne puzzle i kiedy wprowadzamy takie puzzle dla dziecka, to zanim jeszcze pokażemy mu takie puzzle właśnie z kształtami typowo puzzlowymi, to warto na przykład dziecku pokazać zwykłą kartkę, obrazek, przeciąć go przy nim i właśnie poprosić, aby dziecko spróbowało te dwie części ze sobą połączyć. Powiem Wam szczerze, że mój maluch taką zabawą nie był w ogóle zainteresowany, ale kiedy właśnie pokazałam mu takie magnetyczne puzzle, czyli mamy dwa puzelki, które są akurat u nas na kaloryferze, to jak najbardziej, również tutaj mamy prostą linię, jak najbardziej był zainteresowany, aby te dwie części połączyć, poobracać w różne strony i właśnie te puzzle ze sobą łączyć. Także te puzelki również bardzo Wam polecam. Z nawlekanek mamy taką grę Gąsienica Agata z firmy Epideixis i w środku właśnie mamy gąsienicę zakończoną buzią i nawlekamy różne krążki. Tutaj również do zestawu dołączona jest kostka z kolorami, także kulamy kostką, ona jest dosyć duża, dziecku się nic nie stanie, nie ma możliwości połknięcia.
Więc tutaj jak gdyby kulamy tą kostką i wtedy takie krążki o danym kolorze nakładamy na gąsienicę. Oczywiście zanim jeszcze dziecko będzie chciało z nami grać i kulać kostką, to może sobie samodzielnie taką gąsienicę nawlekać. Z innych zabawek podobnych to mamy jeszcze na przykład z firmy Bu strasznie fajne zabawki kolornice. Tutaj również podobna zasada, mamy kostkę i nawlekamy krążki oraz z firmy Bajo wąż do nawlekania. Gra drążki edukacyjne składa się z takich drążków, na które dziecko zgodnie z dołączonymi kartami pracy układa przeróżne figury. Ale zanim jeszcze będzie właśnie to robiło zgodnie z kartami pracy, zanim jeszcze będzie potrafiło odwzorować te wzory, to może oczywiście sobie samodzielnie, zgodnie ze swoim założeniem, pomysłem nakładać te figury. Tutaj mamy takie drążki na stojaku, ale również do zestawu dołączone są takie drążki pojedyncze, zakończone kulką i po nałożeniu odpowiednich figur można je również zakończyć taką kulką. Także mamy tutaj różne warianty gry. Z podobnych gier tego typu, ale z innych firm, mamy grę Dzień i Noc z firmy Smarts Game oraz serii Sowa Mądra Głowa Granie Nawlekanie. Gra z firmy Haba Głodny jak miś. Gra polega na tym, że mamy tutaj dołączoną kostkę, mamy planszę misia, którego karmimy różnymi produktami i w zależności od tego, co nasza kostka nam wskaże, to taki produkt misiowi dajemy. Ale na razie ja z maluchem bawię się w ten sposób, że właśnie misia karmimy, nie kulamy jak na razie kostką, też jak gdyby jeszcze nie lubi czekać na swoją kolej, także cały czas jest zabawa taka, że misia karmimy i najwyżej właśnie mu podpowiadam na kartę z marchewką, ponieważ na każdym tutaj planszy takich dołączonych są różne warzywa i owoce umieszczone. Bardzo Wam też również powiem, polecę tą grę, ponieważ mój maluch bardzo, bardzo lubi takie właśnie typu zabawy czy gry, kiedy może nakarmić jakieś zwierzątko, w tym przypadku misia. Kolejną grą z firmy Haba to jest gra Kolory i Kształty i tutaj w zestawie mamy dołączone plansze, na której umieszczamy odpowiednie figury, ale również są dołączone dwie kostki. Jedna kostka przedstawia nam kolory, druga kostka przedstawia nam kształty i jest tutaj oczywiście wiele wariantów gry. Możemy na przykład rzucać kostką z samymi kolorami, możemy rzucać kostką z samymi kształtami lub razem jednocześnie i wtedy dziecko wyszukuje odpowiednią figurę i układa ją na planszy. My obecnie gramy w ten sposób, czy się bawimy, że synek samodzielnie wybiera sobie figury i rozmieszcza je na planszy.
Gra w kolorowe pierścienie w swoim zestawie zawiera trzy ludziki o różnych kolorach główek. Mamy pierścienie, w sumie jest ich 9, o różnych kształtach i różnych kolorach oraz dołączoną kostkę. I tutaj kulamy tą kostką i odpowiednie pierścienie nakładamy na ludziki. My tą grę mamy z Lidla serii Playtive Junior. Ona ma tutaj taką nazwę układanka z kolorową kostką. Tak się ta gra nazywa w Lidlu, ale również jest ona dostępna z firmy Haba, a wtedy jej nazwa brzmi Ring a Thing, przy czym jest ona oczywiście o wiele, wiele droższa niż ta w Lidlu, a bardzo, bardzo ta gra jest podobna, przynajmniej tak to widać na zdjęciach. I ta Lidlowa jest naprawdę również bardzo dobrze wykonana, drewniane figurki, duża kostka, także mój maluch na razie oczywiście nie gra z kostką, ale samodzielnie sobie te ludziki układa, łączy kolory i nakłada na dane postacie. Gry zręcznościowe typu wieża. My tutaj mamy ją akurat z firmy Haba, takie wielkie pudło. Jest to z serii Moja pierwsza gra, zwierzak na zwierzaku. I tutaj dziecko układa właśnie zwierzaczka na zwierzaczku. I mamy parę wersji gier, ponieważ jest tutaj dołączona kostka, są tutaj takie krążki też przedstawiające zwierzęta, więc mamy tutaj różne wersje gry. My na razie gramy tak, że maluch sobie właśnie układa tą wieżę ze zwierzątek. Z firmy Haba również występuje ta gra o takiej samej nazwie, w sumie zwierzak na zwierzaku, ale jest ona już dla starszych dzieci, ponieważ te zwierzaczki drewniane są mniejsze, dlatego jakbyście chcieli kupować ją dla dwulatka, to zwróćcie uwagę, żeby to właśnie była z tej serii Moja pierwsza gra, ponieważ tutaj te zwierzątka są bardzo takie duże, grube i łatwo jest je dziecku ustawić. Z podobnych gier, z innych firm, to mamy z firmy Daigeco Little Action. Tutaj może troszeczkę inaczej jest ta formuła gry, ponieważ nie ma kostki, tylko są karty, które przedstawiają, gdzie dany zwierzak się znajduje, ale również można z tych zwierzaków układać wieżę. Oraz właśnie z Lidla, również z tej serii Playtive Junior, mamy tak zwaną piramidę zwierząt. Ona chyba teraz nie jest dostępna w Lidlu, ale możecie zobaczyć, bo widziałam też wiele podobnych, wiele ofert na OLX-ie tej gry, także pewnie ona też będzie tańsza niż z tej firmy Haba. Zasadę gier memory pewnie Wam nie muszę przedstawiać, bo jest ona dosyć popularna. My mamy takie memory z firmy Goki, drewniane, ale zanim jeszcze gramy w formie właśnie memory, kiedy dziecko nie widzi obrazków, to teraz na razie dobieramy obrazki w pary. I jest to też właśnie fajna zabawa, rozkładamy sobie swoje klocki i proszę właśnie malucha, żeby mi podał taki sam klocek. Myślę, że już w niedługim czasie będziemy właśnie też starali się grać już tak tradycyjnie, czyli z odwróconymi kartami i szukamy takich samych par.
I kolejną grą, jaką chciałam Wam polecić z firmy Haba, to będzie W ogrodzie. Jest ona naprawdę bardzo dobrze wykonana. Mamy tutaj owoce, mamy tutaj kostkę i kruka i w zależności od tego, jaki kolor wykulniemy, to owoce zbieramy do koszyka i ścigamy się z krukiem, żeby nie był on pierwszy i nie prześcignął nam w drodze do, nie prześcignął nas w drodze do sadu. Tutaj jak gdyby zabawa jeszcze zanim dziecko zacznie grać jest bardzo dowolna, ponieważ dziecko sobie te owoce może układać, może się nimi bawić, także również je możecie umieścić na półce, a naprawdę są świetnie wykonane, bardzo miłe w dotyku, także mój maluch też lubi się nimi bawić. I ostatnie już gry to są gry muzyczne. Tutaj przedstawię Wam dwie z firmy Haba, jest to Muzyczny Las oraz Safari Bam Bam. Te gry mają w swoim zestawie różne takie instrumenty. W tej grze Safari Bam Bam mamy drewniany ksylofon, natomiast Muzyczny Las ma w zestawie parę takich miniaturowych instrumentów i podejrzewam, że naprawdę dziecko zainteresuje się chociażby tymi instrumentami, żeby nimi pograć, zanim jeszcze właśnie zrozumie troszeczkę bardziej trudniejsze zasady gry. Mam nadzieję, że ten filmik Wam się przyda i będzie Wam po prostu łatwiej wybrać jakieś gry dla Waszego malucha, jeżeli oczywiście lubicie grać tak jak ja. Także dziękuję Wam bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnym odcinku.